Siema, siema, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj zaprezentuję wam, jak pobrać Lunar Client i jak go mniej więcej ustawić. Więc pierwszą rzeczą wchodzicie sobie w Google'a, czy tam w przeglądarkę i wpisujecie Lunar Client. Wchodzicie w Lunar Client, no i klikacie Downloads i pobieracie sobie na Windowsa, Maca bądź Linuxa, zależy, jaki macie system. Ja pobrałem na Windowsa, wtedy zaczynamy się pobierać Lunar Client .exe, no i tutaj przeprowadzacie sobie instalację. Ja tego nie będę robił, dlatego, bo już mam to pobrane, więc nie będę tego robił. Także tak, jak już sobie to zainstalujecie, wybierzecie wersję, nie musicie się logować, w sensie to jest Lunar Client jest przeznaczony tylko dla graczy z premium, kontami premium, więc non-premki niestety nie mogą, ale nagram też taki poradnik dla non-premek, które mogą sobie pobrać właśnie taką paczkę, więc też, która dodaje FPS-y, więc potem włączacie sobie Lunar Client, odpala wam się klient, wtedy wam się odpali, wybieracie sobie wersję, tam instalujecie, nie musicie się logować. Tutaj w opcjach settings możecie ustawić sobie gigaramu, które chcecie, żeby wam używało, no i klikacie po prostu launch. Tutaj wam się włącza, wszystko konfiguje i launch. Uważam, ja osobiście gram na właśnie Lunar Client od niedawna. Wcześniej grałem na Badlionie, ale ja osobiście uważam, że Lunar Client jest po prostu lepszym klientem niż Badlion. Ma inne opcje, niektórym na przykład może nie pasować. Ja na przykład lubiłem na Badlionie opcję wyczyszczenia GUI w ekwipunku, w sensie, że nie mieliście tego bluru z tyłu, a tutaj nie ma takiej opcji, za to są inne ciekawe opcje, które właśnie też są związane z GUI. Więc dobra, wejdziemy sobie na single player. Także witam was już, przepraszam za te cięcie, no ale niestety skraszowało mi grę, a więc by miałem złe ustawienia OBS-u, ale dobra, mniejsza z tym. Także co? Także właśnie pokażę wam te ustawienia, więc myślę, że możemy zacząć. Klikacie sobie prawy shift, settings, no i ogólnie tutaj macie ustawienia, nie? Nic nadzwyczajnego. No tutaj macie efekty wizualne z 1.8, FPS z 1, no ogólnie FPS-y, CPS-y, Hypixel Mode, Keystokers, no to każdy sobie ustawia pod siebie, bo tutaj macie po prostu Ustawienia takie bardziej pod siebie, nie? Tutaj macie screenshot uploader, to teraz zaraz pokażę. TeamView, to włączone jest domyślnie, jeszcze tego nie zmieniałem. Tutaj macie UHC overlay, bardzo fajna opcja, tutaj możecie sobie wybrać właśnie wielkość itemów, które wam leżą na ziemi, na przykład załóżmy macie gapa i wam możecie go powiększyć, nie? Że będziecie widzieli, gdzie jest gap, a gdzie nie. No time changer to wiadomo, block overlay też, screenshot to też, zaraz wam pokażę, o co chodzi. Stąd chyba tyle. Tutaj macie moje ustawienia, możecie sobie poustawić. Tutaj są po prostu czyjeś tutaj cosmetics, mod option, mist option, disable weather, nie wiem, co to znaczy. Scroll to zoom, transport. Ogólnie tutaj macie jakieś opcje, ustawicie sobie tak, jak chcecie. Show Arched Wind, no tutaj sobie wybieracie po prostu opcję waszego FPS Boost. No i tak w zasadzie tutaj wybieracie wszystko, co tam chcecie. Kontrolki, no to tam macie wszystko. Tutaj możecie sobie full bright i usunąć shadows, bo to jest dosyć takie obciążające komputer. No i co, FPS-y też są całkiem fajne, ja tutaj mam prawie 1000 FPS-ów. Na Hypixelu, na Skywarsach tak około 600, teraz jeszcze nagrywam, nie? A komputera nie mam też za mocnego, tutaj możecie sobie robić screen ten moich peryferiów, nie? Więc tak wygląda tutaj wszystko. Macie zawsze, jak macie jakiegoś gracza, załóżmy na Hypixelu i gra na właśnie Lunar Kliencie, to wyświetla się tak jak przy mojej, teraz widzicie, przy moim łbie wyświetla się właśnie taki księżyc, no logo po prostu Lunar Klienta, że on gra na Lunar Kliencie. Macie tutaj swojego anti-cheata, ogólnie możecie sobie włączyć kompas, ja go nie używam, no bo po prostu go nie używam. No i co, ja już się z wami żegnam, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, jeśli tak, zostawcie lajka, suba i subskrypcję. <laughs> XD. Także co, do następnego odcinka, no i co, no to cześć!